Ale oczywiście Face z tego korzysta i jeszcze Robs!
Po prostu spadło na wyjście.
Pod B się gasił.
Nie no, fatalny, kurde, ten mecz. Jebany Miraż, no kurwa, niech wypierdolą tę mapę z bólu.
I am fucking insane, boys.
O 12:02 Trela nagrał wiadomość, że za 10 minut widzimy się na TeamSpeaku i obawiam się jednej rzeczy, że mój zawodnik kurwa mógł zasnąć napierdolony.
Leży z zakrętu. Próbował, on chyba próbował gasić. Oni chyba chcieli... Zafleszuj przede mnie. Zeskoczył za boksa. Mida walczą. Za boksem. Leży.
Which app would you like to use?
Spotify.
I'll need to access your Spotify data to do this.
Rucham cię kutasem!
Ja spalę sandbag. Dawaj, ty tak to sobie mówisz, że wiesz, do rówieśników kurwa mówisz. Palę sandbag.
Ławka.
Ławka po awiku, ja go nie pikuję.
Jest pusta.
A co ja zrobiłem? Nie no.
Weź AWP, weź AWP, weź AWP.
Co ja zrobiłem? Ja do kona biegłem i zginąłem od boku.
Padę pakę. Kurwa.
Będzie dobrze, Cinkolek. Będzie dobrze.
Teraz wszystko. Paczki, ojejku, przepraszam bardzo.
Myślę, że to był wysyp granatów, wiesz, od Tiziana.
Cholera jasna. Dobra, słuchajcie, panowie, to jest ten czas, kiedy zaczynamy grać, bo jest źle.
Dobra, Izak, no to kolej.
Słucham?
Kolej.
Ale co kolować? No wygrajmy po prostu.
Widziałem jakieś gaśnice na to na Allegro. Ale kurwa, to ja bym musiał... W sensie takie wiesz. No to ja rozumiem gdzieś na dworzu, czy jak grilla robisz tym psiuknąć, ale po balkonie nie będę sobie gaśnicą na kurwa.